Hej, cześć, witajcie tutaj z tej strony Samik, a w dzisiejszym odcinku będziemy oglądać filmy satysfakcjonujące. Tak, 11 miesięcy mnie nie było na YouTube'a. Nie miałem czasu po prostu, ale już wróciłem, bo jest przerwa świąteczna. No i nawet jak się przerwa świąteczna skończy, i tak będę dalej nagrywał. 10 łapek w górę, taki jest próg, kolejny odcinek z tej serii. Zaczynającej się serii. 15 łapek w górę. Robię challenge, tak. Nie przesłyszeliście się, robię challenge. Napiszcie w komentarzach challenge, ja wybiorę najlepszy. Pokażę, powiem na filmie kolejnym. Także nie... A, i pamiętajcie, że nie mogę powiedzieć, to jest seria nie powiedz wow. I no nie przedłużam, zaczynam. A i nie pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby być na bieżąco, bo mnie to motywuje. Ale fajne. Film wleci w piątek, bo już jeden wleciał przed chwilą, widziałem. Jeszcze jeden za chwilę wleci. Jeden. Ten, który teraz oglądacie. Ale super. Po prostu praca wyśmienita. Tylko lecisz, bierzesz to i rzucasz tym do tyłu. Nieważne, czy trafi, oni i tak podniosą. Fajna praca, powiem wam. Co? Ej, nie zauważyłem, że to są liczby. Ale ekstra. Czekajcie. Dobra, już wróciłem, jestem.
Ale ekstra. Jak to możliwe, że to się podnosi? Chyba... Nie wiem. Sam nie wiem. Przepraszam was, ale jestem chory, no. Niestety. No, widziałem to w Mam Talent. Taki był pan. A to jest ekstra. To jest bardzo ekstra. Buty. Dobra, już jestem, bo musiałem przeciąć. Bo słyszałem, że spadł talerz z mebli i musiałem posprzątać. Co to jest? Uhuhu. Co jest z tymi talerzami? No nie, to jednak nie talerz. Co to było? Coś mnie straszy. Uhuhu. O. Nie. Dobra. Także w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.